Wszystkie przykazania Twoje są prawdą, oni zaś prześladują mnie kłamstwem. Ratuj mię. O mało nie zgładzili mnie z ziemi, a jednak nie opuściłem zarządzeń Twoich. Zachowaj mnie przy życiu według dobroci swojej, a będę zachowywał świadectwa ust Twoich. Panie, na wieki utwierdzone jest słowo Twoje na niebiosach. Od pokolenia do pokolenia trwa wierność Twoja, utwierdziłeś ziemię i stoi. Według postanowienia Twego wszystko stoi dziś jeszcze, bo wszechświat służy Tobie. Gdyby zakon Twój nie był rozkoszą moją, zginąłbym był w nędzy swojej. Nigdy nie zapomnę zarządzeń Twoich, bo przez nie Tyś mnie ożywił. Jestem Twoim, wybaw mię, bo zgłębiam przykazania Twoje. Bezbożni czyhają na mnie, aby mnie zgubić, ale ja zważam na świadectwa Twoje. Widziałem koniec wszelkiej doskonałości, ale przykazanie Twoje jest bardzo obszerne. O, jak miłuję zakon Twój, jest moim rozmyślaniem przez cały dzień. Mądrzejszym od wrogów moich czynią mnie Twoje przykazania, bo moimi są na wieki. Stałem się rozsądniejszym od wszystkich nauczycieli moich, bo świadectwa Twoje są rozmyślaniem moim. Więcej mam zrozumienia niż starcy, bo zachowuję zarządzenia Twoje. Od wszelkiej złej ścieżki powściągam nogi moje, aby zachowywać słowo Twoje. Od praw Twoich nie odstępuję, boś Ty mnie pouczył. Jak słodkie są słowa Twoje podniebieniu memu, słodsze od miodu ustom moim. Zarządzeń Twoich nabywałem zrozumienia, dlatego nienawidzę każdą ścieżkę kłamliwą. Słowo Twoje jest pochodnią nodze mojej i światłem na ścieżce mojej. Przysiągłem i dotrzymam tego, przestrzegać praw sprawiedliwości Twojej. Jestem nadmiernie upokorzony, Panie. Ożyw mnie według słowa Twego. Panie, niech Ci się podobają dobrowolne ofiary ust moich, a praw Twoich naucz mię. Życie moje jest ustawicznie w niebezpieczeństwie, wszakże o zakonie Twoim nie zapominam. Bezbożni zastawili na mnie sidło, ale nie zboczyłem od zarządzeń Twoich. Przyjąłem świadectwa Twoje na wieczne dziedzictwo, bo są radością serca mego. Skłaniam serce swoje do wykonywania ustaw Twoich na wieki, aż do końca. Nienawidzę dwulicowych, ale zakon Twój miłuję. Tyś schronieniem moim i tarczą moją, ufnie oczekuję na słowo Twoje. Odstąpcie ode mnie, złoczyńcy, abym zachowywał przykazania Boga mojego. Podeprzyj mnie według obietnicy swojej, abym żył i nie był zawstydzony z nadzieją moją. Wspieraj mnie, a będę wybawiony i ustawicznie zważać będę na ustawy Twoje. Odrzucasz wszystkich, którzy od ustaw Twoich zbaczają, bo nadaremne jest ich złudzenie. Jak żużel usuwasz wszystkich bezbożnych z ziemi, dlatego miłuję świadectwa Twoje. Z przerażenia przed Tobą wzdryga się ciało moje, a sądów Twoich lękam się. Czyniłem prawo i sprawiedliwość, nie wydawaj mnie dręczycielom moim. Wstaw się za sługą swoim dla jego dobra, aby mnie swawolni nie uciskali. Oczy moje pragną wybawienia Twego i obietnicy sprawiedliwości Twojej. Postępuj ze sługą swoim według dobroci swojej i naucz mnie ustaw swoich. Jestem sługą Twoim, daj mi zrozumienie, abym poznał świadectwa Twoje. Czas, aby Pan działał, zakon Twój złamali. Dlatego miłuję przykazania Twoje więcej niż złoto i szczere złoto. Dlatego uznaję za prawidłowe wszystkie zarządzenia Twoje, a nienawidzę wszelką ścieżkę kłamliwą. Cudowne są świadectwa Twoje, dlatego je zachowuje dusza moja. Zgłębienie słów Twoich oświeca i czyni prostaków rozumnymi. Szeroko otwieram usta swoje i łaknę, ponieważ tęsknię za przykazaniami Twoimi. Zwróć się ku mnie i bądź mi łaskaw według prawa tych, którzy miłują imię Twoje. Utwierdź kroki moje przez słowo Twoje i niech nade mną nie panuje żadna nieprawość. Ocal mnie od ucisku ludzkiego, a przestrzegać będę zarządzeń Twoich. Niech oblicze Twoje jaśnieje nad sługą Twoim i naucz mnie ustaw Twoich. Z oczów moich płyną strumienie łez, ponieważ się nie przestrzega zakonu Twego. Tyś sprawiedliwy, Panie, a wyroki Twoje są prawe. Sprawiedliwości ustanowiłeś świadectwa swoje i niewzruszonej wierności. Gorliwość moja trawi mnie, ponieważ gnębiciele moi zapomnieli o słowach Twoich. Słowo Twoje jest dobrze przepławione, a sługa Twój je miłuje. Jam nieznaczny i wzgardzony. Zarządzeń Twoich nie zapomniałem. Sprawiedliwość Twoja jest sprawiedliwością wieczną, a zakon Twój jest prawdą. Strach i uciśnienie spotkały mnie, ale przykazania Twoje są rozkoszą moją. Świadectwa Twoje są na wieki sprawiedliwe. Daj mi zrozumienie, a żyć będę. Wołam z całego serca, Panie, wysłuchaj mnie. Pragnę przestrzegać ustaw Twoich. Wołam do Ciebie, wybaw mnie, a będę zachowywał świadectwa Twoje.
Wyprzedzam świtanie i wołam, ufnie oczekuję na słowo Twoje. Oczy moje wyprzedzają straż nocną, aby rozmyślać nad słowem Twoim. Panie, usłysz głos mój według dobroci Twojej, według praw Twoich ożyw mnie. Zbliżyli się, którzy uganiają się za zbrodnią i dalekimi są od zakonu Twego. Tyś bliski, Panie, a wszystkie przykazania Twoje są prawdą. Od dawna wiem ze świadectw Twoich, żeś je na wieki ugruntował. Spojrzyj na nędzę moją i uwolnij mnie, bo zakonu Twego nie zapomniałem. Kieruj sprawą moją i ocal mnie. Ożyw mnie według obietnicy swojej. Daleko jest od bezbożnych zbawienie, ponieważ nie zgłębiają ustaw Twoich. Panie, zmiłowanie Twoje jest wielkie. Ożyw mnie według praw swoich. Wielu jest prześladowców i gnębicieli moich. Wszakże od świadectw Twoich nie odstąpiłem. Gdy patrzę na odstępców, brzydzę się, bo słowa Twego nie zachowują. Spójrz, że miłuję zarządzenia Twoje, według dobroci swojej, Panie, ożyw mnie. Istota słów Twoich jest prawdą i wiecznie trwa każde prawo sprawiedliwości Twojej. Książęta prześladują mnie bez powodu, ale serce moje boi się słowa Twojego. Raduję się ze słowa Twego jako ten, który znajduje wielką zdobycz. Nienawidzę kłamstwa i mam wstręt do niego, ale zakon Twój miłuję. 7 razy na dzień chwalę Cię dla praw sprawiedliwości Twojej. Wielki pokój mają, którzy miłują zakon Twój i nie doznają żadnego upadku. Panie, oczekuję zbawienia Twego i wykonuję Twoje przykazania. Dusza moja zachowuje świadectwa Twoje i bardzo je miłuję. Zachowywałem zarządzenia i świadectwa Twoje, albowiem wszystkie drogi moje są przed Tobą. Panie, niech dojdzie Ciebie krzyk mój. Udziel mi zrozumienia według słowa Twego. Niech dojdzie Ciebie błaganie moje, wybaw mię według obietnicy swojej. Niech wargi moje opływają chwałą Twoją, kiedy mnie nauczasz ustaw Twoich. Język mój będzie opiewał słowo Twoje, bo wszystkie przykazania Twoje są sprawiedliwe. Niech ręka Twoja przyjdzie mi na pomoc, albowiem obrałem sobie zarządzenia Twoje. Panie, tęsknię za zbawieniem Twoim, a zakon Twój jest rozkoszą moją. Daj, aby żyła dusza moja, by Ciebie chwaliła, a prawa Twoje niech mi pomagają. Jeśli błądzę jako zgubiona owca, to szukaj sługi swego, bo przykazań Twoich nie zapomniałem.